No, dziś pokażę Wam już ostatnią część ze zbierania. Jeszcze, jeszcze, jeszcze dzisiaj nie rozebrałem. Tu jest taki pierścień, który wchodzi w ten sposób z tej strony. Tu ktoś nieźle wojował. O, chciał, żeby tu smarowanie dochodziło. A tu gorzej dochodziło z tej strony, bo to była ta strona, niż z tamtej strony. Łatwiej się brudy miały po prostu dostawać. O, to tyle dobrego zrobił czasami, co złego. No z drugiej strony to jest inaczej. O, tu jest taka faska. I druga strona to jest wszystko tak jak potrzeba. Zrobiłem na tokarce gwint, bez mierzenia. Wkręciła się, o, jak potrzeba. Jak ja to brzydko mówię, po same jajca. Przepraszam za wyrażenie. A druga strona, próbowałem wkręcić i nie. Pozbijana, pozbijana, ale jakoś sposobiczkiem, troszkę aluminium tu z tej strony, trochę z tej, bo już miałem wyjętą tamtą stronę i wtedy ta w tą stronę dopiero mi wyszło. Ale wezmę sobie na tokarce i to muszę poprawić. Układam sobie tak, nie bardzo widać tam, trochę odsunę, że z jednej strony idą te części, co z jednej strony są, a z drugiej strony te, żeby sobie nie pomylić. O, zobaczcie, to była jedna z przyczyn, że ciężko to chodziło i w ogóle się nie obracało, zatarte. O, powinno wyglądać tak jak tu. O. Łożysko też kwalifikuje się, nawet, nawet na kulki się nie nadaje. Nadaje się tylko dla archeologów, by jakby przyszli tu tak za sto lat, powiedzieli, o, ktoś tu robił. To taki, w takim, w takim stanie są łożyska. O. No co tu jeszcze ciekawego wam mogę powiedzieć? No bez, bez tego bym nie rozebrał tego na pewno. Trzeba wiedzieć, że takie coś trzeba dorobić. To jest taki wybijak, tak jak mówiłem, tu gwint N osiem i tutaj gwint. No i najpierw się wybija w jedną stronę, w drugą stronę. No a później powinno to już dość lekko wyjść, ale nie chciało wyjść lekko, bo jeszcze było tu zatarte. No to by na dzisiaj było tyle. Idę teraz dla Was wgrywać filmiki. Jak macie jakieś pytania, to zapraszam na Facebooka, tam filmiki będą udostępnione. Pozdrawiam.